W pierwszym odcinku na moim kanale bardzo serdecznie chciałem Was zaprosić do oglądania. Dzisiaj sobie zagramy chyba Max cztery. Jeśli Wam się ten odcinek spodoba, możecie zostawić łapkę w górę. Na razie mój cel subskrypcji jest ich tylko dziesięć, no bo więcej na razie mi nie potrzeba. Jak już pójdziemy po tą dziesiątkę, to y, później będziemy robić takie cele o dziesięć więcej. No i przechodzimy do pierwszej gierki, do showdowna. Y, po tej gierce wam pokażę moją szafkę y, też. Oczywiście. No właśnie, i mam swój klan, możecie do niego wbijać. Team Jac- Jacuś. O, tutaj jest El Primo. Ja na razie do niego tak nie chcę zbyt podchodzić, tylko sobie zrobię, żeby mieć ulta. Tak go po poobijam. Mhm. No chodź, podejdź. Podejdź tu. Nie podejdzie. Boi się. Tu beczka. O, beczka. Chodź, soja. Beczka soja? Dobra, beczka na soja. Ze mną. Ze mną beczka na soja. Beczka na soja. Dobrze. No tutaj. Wiecie co, ja ją chyba zabiję. O nie, jej brat po mnie przyszedł. Zobaczył, że <laughs> zabiłem beczkę. A to soja? Też? Soja. Trochę. Ulti na razie nie odpalam. O, jaki cham! Ale nie, w sumie ja też taki byłem. Ja on to nawet chyba widział, dlatego mnie zabił. Najgorzej, najgorzej.
This ain't over.